O, jest piękna ryba. Wzięła na pelet. Idzie pod prąd. Przepraszam Was, jak będzie mnie źle słychać, ale tuż przed... Wow, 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 wow. Ale idzie pod prąd w górę. W górę rzeki. Wow, niesamowite. Spłowiła się tam przy brzegu. Nie wiem, czy widzieliście. Spróbuję ją pompować. Przypon mam zero trzydzieści dwa yy, fluorokarbon. Okej. Idzie, idzie z nurtem. Podejdę trochę tutaj dalej, żeby czasem gdzieś tu przy brzegu nie weszła za bardzo w jakieś kamienie. Nie mam pojęcia, co to może być. Stawiam, że to może być czasem brzana, bo tu jest silny nurt. Jest tu przy samym brzegu. Wow, co to jest za ryba? Muszę tu podejść. Nie, piękny karpiszon. Zobaczcie. Pięknie pojechałeś, kolego. Zaraz tam mam podbierak. Jest, chodź tutaj z prądem, tam mam podbierak. No, chodź kolego. Dobrze, miałem wolny, wolny bieg włączony, bo, przepraszam za syf, ale nie spodziewałem się tak szybko brania. Zaraz szybko podbierak. No chodź kolego. Podbierak mały, ale w aucie mam karpiowy jeszcze. Kurde, ja mogłem... Nastawiłem się na brzanę. A tu proszę, taka niespodzianka. No chodź kolego. Pięknie. Piękny jesteś. Oj. Jeszcze masz siłę. Wow.
Jest kawał rybki. Piękny. No nie chcę do podbieraka. No chodź. Piękny, rzeczny dzikus jesteś. Wow. Śliczności moje. No chodź. Wow. Podbierak trochę nieadekwatny do ryby, ale wybaczcie mi. Najważniejsze, że ryba jest w podbieraku. Zaraz będę mógł ją zważyć, zrobić piękne zdjęcie. Wow, śliczny. I z powrotem do wody.